Cześć, skarbie.
Witaj, kotku. Nie mogę dzisiaj iść na ten konkurs piękności, jestem chora.
Kochanie, Julio, pójdę za ciebie, nie bój się.
Dzień dobry, pani Sadman.
Dzień dobry, panie Rodzik. Pańska żona też nie może iść dzisiaj na konkurs.
Niestety nie może. Możemy po sezonie w przebraniu kobiet.
Dobrze, sąsiad. Sąsiad to ty.
Tak, to ja. Gdybym nie wiedział, że jesteś moim sąsiadem i nie miałbym żony, poszedłbym z tobą na randkę.
Niech wygra ten lepszy.
A wygrywa pani Julia.
Kochanie, wróciłem do domu.
Nie jestem twoim kochaniem. Kim ty jesteś, kobieto? Jesteś może kochanką Sadmana?
Dobrze, to ja już idę, proszę pani.
No ja myślę. Przyłożę temu kretynowi, jak tylko wróci.
Już się przebrałem. Mogę iść do żonki. Cześć, kochanie. Wygrałem pięć tysięcy złotych.
Kim była ta kobieta?
Jaka kobieta, Juleczko droga.
Już od dawna podejrzewałam, że mnie zdradzasz, paszą won, ty gnoju.
Ależ Juleczko.
Won. I dawaj te pięć tysięcy złotych.
Kotku, mam zawał. Julio, mam zawał.
Paszą won.